Dlaczego tu stoi ładowarka u nas na warsztacie? Ponieważ no, mamy tutaj do wymiany. To niestety taka zasada, że czym mniejsze, tym gorszy dostęp. No niestety cena tego wału też troszeczkę to jest ponad 8. Witam serdecznie z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. Dzisiaj dla odmiany ładowarka teleskopowa w ładnym zielonym kolorze marki Merlo, model 20 P25.6. Tak jak tutaj według symbolu, ładowarka o udźwigu 2,5 tony. No i niecałe 6 metrów, bo tak dokładnie do 5,90 metra wysokość podnoszenia. Silnik tutaj jest Kubot. Silnik Kuboty o mocy 75 koni. Właściwie to by można tak prawie że powiedzieć, że to bardzo też podobna ładowarka, tak jak Massey Ferguson 9205, taki też model podobny, ale też silniczek też tam właśnie Kubot. Ładowarka, ten model był produkowany w latach 2010-2016, a ta konkretna ładowarka jest z 2014 roku, czyli ładowarka sześcioletnia. W sumie z nie aż takim dużym przebiegiem, bo to jest tutaj przebieg, tak jak widzimy, 3000 godzin. Jest to jakiś duży przebieg, bo 500 godzin rocznie ładowarka, jeżeli pracuje, to naprawdę bardzo, bardzo oszczędnie. Właściwie to w małym gospodarstwie. No ale co tutaj, dlaczego tu stoi ładowarka u nas na warsztacie? Ponieważ no, mamy tutaj do wymiany, właściwie już wymieniamy wał napędu przedniej osi. Tu widać łożysko, podpora i rozwalone łożysko. Może by nie było w tym nic tutaj sensacyjnego, poza tym, że no niestety no mało jest piękne, ale niestety wtedy trzeba troszeczkę tutaj przy naprawie dość uciążliwe, no bo jeżeli to jest coś ma być małego, kompaktowego, to niestety taka zasada, że czym mniejsze, tym gorszy dostęp. No i tutaj, żeby na przykład wymienić ten wał przedniego napędu, który idzie tam od tyłu, czyli tam od przekładni aż do przodu, do przedniej osi, to bez wymontowania przedniej osi się niestety tego nie da zrobić. I to jeszcze tak w zasadzie tutaj dosyć karkołomne zadanie, bo w ramie, ten wał idzie w ramie. Tam, o, tam widać to łożysko zresztą. Bartek, tam jakbyś poświecił na to łożysko, to będzie lepiej widać. To może o to zobaczymy. No, tam gdzie te światełko, to tam jest te nieszczęśliwe łożysko, ta podpora, to zresztą tu jest też troszeczkę już zmodyfikowane to przez producenta. I teraz jest to nawet Samego łożyska nie idzie kupić, tylko trzeba kupić właśnie ten wał tutaj z łożyskowaniem. No niestety cena tego wału też troszeczkę to jest ponad 8000 zł netto. No dużo, niedużo, ale no jednak troszeczkę jest i teraz może pewno by ktoś tutaj i robił, żeby szło to przerobić, zrobić inaczej, no ale tutaj akurat klient podjął decyzję, że wymieniamy na częściach oryginalnych, tak jak powinno być, już wersja zmodyfikowana. No i tutaj należy mieć nadzieję, że nic z tym się nie stanie. Tak jak widać, wał dosyć długi, więc tutaj to łożysko tam podpora musi być, no bo przy tej długości, no to wtedy mogłoby się coś tam wydarzyć. No a no to 8000, no i kupa roboty, no bo to jest niestety, tak jak widać, wymontowana przednia oś tutaj musiała cała wyjechać. No i teraz ten wał włożony, no i tam dosyć duży problem, jeżeli chodzi o sam montaż tej podpory łożyska, no bo tam dojścia w zasadzie to nie ma, to jest wszystko zabudowane, taki jakby tunel zrobiony. Dodatkowo tu przy tej ładowarce pewne rzeczy jeszcze będą, typu tam jakiś wyciek z układu hydraulicznego, sprawdzenie instalacji elektrycznej, bo gdzieś tam widać jakieś przerwane przewody, więc też tutaj troszeczkę trzeba będzie jeszcze dokładnie to sprawdzić i zweryfikować. No i przede wszystkim usunąć wyciek z układu hydraulicznego. No gdzieś tam nawet nie do końca widać, gdzie to leci, tylko leje się z tyłu olej na tylną oś. Także tutaj jeszcze troszeczkę będziemy musieli potestować. No, a propos małych i dużych, tutaj mamy większą ładowarkę 730 model. No jak tutaj też z nazwy by wynikało, 7 metrów w górę i 3 tony udźwigu. Ładowarka marki Faresin, ale to akurat ta jest nowa, więc tutaj nie jest naprawiana, a szykowana do klienta, do wydania, także tutaj w zasadzie już końcówka, maszyna jest przygotowana. Coś więcej o tej ładowarce, no to jak widać, mówię, kompaktowa, fajna maszyna, niestety dość, tak jak każda właściwie mała maszyna, dosyć uciążliwa w naprawach i tutaj mechanicy zdecydowanie bardziej wolą naprawiać maszyny większe, gdzie dostęp jest dużo łatwiejszy niż maszyny takie właśnie kompaktowe, gdzie trzeba, żeby do jakiegoś elementu dojść, to albo jakieś dodatkowe elementy zdemontować, no albo się tam kurczę męczyć, gimnastykować i wyginać, tak jak tutaj w przypadku tej maszyny, czyli i był demontaż tutaj jakby całej kompletnej osi, no ale też tam kupa gimnastykowania, jeżeli chodzi o sam montaż już wału i z przykręcenia tej właściwie podpory, bo sam wał to by się tam moment, chwilę założyło, bo on tutaj z tyłu dojście do piastki byłoby. O, nie wiem, czy tam będzie widać.
No, widać trochę tam wału, więc tutaj dojście z tyłu by tam było nie tak złe, ale natomiast najwięcej tej gimnastyki to jednak z tą podporą. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do oglądania filmów na naszym kanale.